Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie nie tylko. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje stanowisko komputerowe za ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych. No i będzie to taki dosyć niecodzienny odcinek. Nagrywam go na prośbę jednego z widzów. Tak więc bez przedłużenia przechodzimy sobie od razu do widoku z trzeciej osoby. Tak więc w tym momencie znajdujemy się przy mojej głównej kamerze, jest to Sony A siedem cztery. Tak samo mam taki backupowy mikrofon zawsze, kiedy nagrywam taki początek siebie, muszę też tutaj tylko ostrość ogarnąć na właśnie główne to moje biurko. I tutaj tak samo jestem też podłączony, w sensie ta kamera oczywiście jest postawiona na statywie Vanguarda. Jest to taki dosyć dobry statyw fotograficzny tak samo. I tutaj oczywiście generalnie jeżeli chodzi o omówienie tego całego stanowiska komputerowego, to ja tak samo jeszcze korzystam sobie z takiego innego właśnie teraz aparatu. Jest to aparat cyfrowy, tak samo marki Sony. Jest on gdzieś tutaj rozpisany. Ja tak samo będę podchodził generalnie do tego zestawienia mojego stanowiska komputerowego naprawdę na luzie. Z tego też względu, że po prostu jest tutaj bardzo dużo tego sprzętu i jak ktoś po prostu jest też zainteresowany, żebyście sobie dokładnie no, zobaczyli, co ja obecnie posiadam, z czego się składa dokładnie mój cały komputer oraz takie inne dodatkowe rzeczy, jak na przykład jakieś słuchawki, krzesło i tak dalej, to zobaczcie, mam tutaj to dokładnie opisane na mojej stronie i link do niej tak samo znajdziecie w opisie i też jeżeli ktoś chce, to będzie miał informację, co za ile kupiłem, ponieważ nie ukrywając, to stanowisko komputerowe składałem dosyć długo, tam co jakiś czas sobie dokupywałem i tak dalej. No i teraz do rzeczy. Jeżeli chodzi ogólnie o moje stanowisko komputerowe, to tak naprawdę ta całość wyszła mi około te osiemdziesiąt trzy tysiące złotych, jednak tak samo mógłbym tutaj jak taki typowy youtuber gdzieś tam położyć mojego drona, położyć inne obiektywy, no i w taki sposób wartość mojego całego stanowiska komputerowego wynosiłaby nawet więcej niż te ponad sto tysięcy złotych i było to by bardziej klikalne oczywiście, ponieważ w tym dzisiejszym zestawieniu przedstawiam Wam tylko i wyłącznie sprzęt, który używam właśnie do prowadzenia kanału CzasToPieniądz, ponieważ tak jak mówiłem, mam jeszcze takie dodatkowe rzeczy typu właśnie ten dron, inne obiektywy, zaraz też je mogę tutaj dla Was pokazać. Ten obiektyw jest dosyć duży, jak widzicie, i też drogi, tylko proszę bardzo, muszę tutaj dać fokus na niego. Tak samo mam tutaj jeszcze jeden obiektyw i tak samo jakbym do tego całego spisu mojego stanowiska komputerowego dodał przykładowo drona, jest to D J I R trzy, ja tutaj specjalnie go rzadko używam i mam go spakowanego, no to takim magicznym sposobem nagle bym miał stanowisko za ponad te sto tysięcy złotych. Jednak tutaj też nie chodzi o to, żebym ja się chwalił, jak wygląda to moje stanowisko i też jakby wam mówił nawet, że żeby zacząć nagrywać na YouTubie, szczególnie, że ten kanał, kanał CzasToPieniądz jest dosyć małym kanałem, zobaczcie, obecnie na nim mam mniej więcej trzydzieści dziewięć tysięcy subskrybentów. To ja też tak naprawdę moją przygodę z nagrywaniem na YouTubie zaczynałem od o wiele gorszego sprzętu. Pamiętam taki mój stary laptop, może wam się teraz gdzieś tam wyświetli, który ledwo co działał.
A to też był taki do włączania się, więc może to jest ten taki launcher. Ale widzicie, mam tu jeszcze jakieś pliki z Camtasia Studio w ogóle. Jakieś... O, mamy, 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 mamy. O, launcher już powoli się robi, tutaj widzicie, że się zmienia wszystko. O, i zobaczcie, już coś... No właśnie.
Error pierwszy wyskakuje. O, teraz widzicie, w końcu zaskoczył. Ej, ty, nawet chodzi normalnie, mam po jedenaście dziewiętnaście F P S-ów, więc musimy tam sobie pójść wyżej. Nie no, nieźle, myślałem, że będzie gorzej, ale teraz no mamy... F P S-y nam nie spadły, ale ciągle ścina strasznie, jak widzicie. Więc no słabo tutaj grać.
I z tego co pamiętam, dopiero gdzieś w dwa tysiące siedemnastym roku złożyłem swój poprzedni komputer, który był mniej więcej warty około sześć tysięcy złotych jak na tamte czasy. I też kiedyś na kanale CzasToPieniądz nagrałem taki filmik pokazujący, jak wygląda moje stanowisko komputerowe. No i niestety w poprzednim filmie dotyczącym stanowiska komputerowego zostałem zjechany tak samo przez niektórych oglądających, przez to, że powiedziałem, że to jest naprawdę dobry komputer, który dla mnie jest naprawdę wystarczający, jeżeli chodzi o zarabianie przez internet. I niestety miałem tam bodajże chyba kartę G T X dziewięćset siedemdziesiąt i pamiętam, że ludzie się zesrali w komentarzach, że jak ja mogę mówić, że to jest dobry komputer, jak wtedy chyba były te R T X już powoli i w sumie to ja się zupełnie nie znam. Jednak jeżeli chodzi o tak naprawdę zarabianie przez internet, o nawet nagrywanie na YouTubie, to nie trzeba mieć, tak jak mówię, teraz sprzętu za około te trzydzieści tysięcy. Jeżeli chodzi o ten cały mój komputer, ten tak zwany setup do nagrywania ekranu, ponieważ tutaj też pokażę Wam mniej więcej sobie obliczyłem to na takiej zasadzie, że dodałem sobie tutaj w tym Excelu mniej więcej wszystkie pozycje, które są mi potrzebne, żebym tylko i wyłącznie nagrywał ekran bez oczywiście tutaj dodatkowego nagrywania siebie w masce. A taki setup, który używam tak centralnie do filmów, to, to tutaj też mam to wszystko ładnie policzone. To są jeszcze te takie wszystkie rzeczy związane z tymi kamerami. No to nie ukrywając, też takiego sprzętu osoby początkujące nie potrzebują. To jest po prostu wypadkowa tego, jak sobie od lat nagrywałem i przez to, że już profesjonalnie zarabiam przez internet, no to nie ukrywając, na takie stanowisko sobie mogłem pozwolić, więc mam nadzieję, że ludzie teraz w komentarzach też nie będą mówić, że ja się niepotrzebnie chwalę tym komputerem. Ten film jest przygotowany specjalnie dlatego, że jeżeli ktoś z Was po prostu byłby zainteresowanym jakimś tam zbudowaniem swojego komputera i chcielibyście się też ode mnie w pewien sposób zainspirować, to dokładnie właśnie Wam pokazuję, z czego ja osobiście korzystam. Tak więc jeszcze wracając tutaj do tej kamery właśnie Sony A siedem cztery, to jest moja główna kamera, tak jak wspominałem, jeszcze korzystam sobie, tutaj już Wam pokazuję, z takiego właśnie obiektywu Tamrona i tutaj dosyć dużym plusem tej kamery jest sam fakt właśnie, że można sobie ustawić tam dowolną przysłonę. Jest to też związane z częstotliwością mojej maski, z tego względu, że jeżeli bym miał ustawioną złą przysłonę, zaraz to też dla Was zrobię, to po prostu akurat ta maska moja, te światełka, które się tutaj na nie pojawiają, no to dosłownie by migały. No i w tym momencie macie przykład źle ustawionej tej przysłony, chociaż te wszystkie światła tutaj nie migają. Ale tutaj jeżeli chodzi o ustawienia tej maski, no to niestety czasami są takie błędy, więc to jest fajna opcja. Generalnie jeżeli chodzi oczywiście o tą samą kamerę Sony A siedem cztery, jest to bardzo dobra kamera. I oczywiście też, no tutaj jeżeli chodzi o tego Sony A siedem, no to ja go też używam w innych projektach, bo generalnie jeżeli chodzi o kanał CzasToPieniądz, no to tutaj tylko na początku od jakiegoś czasu sobie właściwie używam akurat mojej zamaskowanej twarzy. Oczywiście tak samo tutaj ja nie wspominałem na temat tej maski. Tutaj jeżeli chodzi o ten cały spis, Ale tak naprawdę ja ją kupiłem chyba z Amazona za około czterysta złotych. Też tą maskę można połączyć z taką specjalną aplikacją. Tutaj ten kolor oczu, który ja sobie zawsze wykorzystuję do kanału CzasToPieniądz, to nie jest jedyna opcja, z której możecie oczywiście sobie skorzystać. No i przechodząc dalej, jeżeli chodzi o oświetlenie, no to to są akurat dwie tuby Nanlite chyba piętnaście C, coś takiego. No właśnie, jest tutaj bardzo dużo rzeczy, których też nie jestem w stanie zapamiętać, więc po prostu będę Was odwoływał oczywiście do tego spisu na mojej stronie. I oczywiście tutaj też możecie mieć to zdalne sterowanie za pomocą takiej specjalnej aplikacji. Ja tak samo tutaj, jeżeli chodzi o mój główny telefon, korzystam bodajże z to jest Samsung S dwadzieścia dwa, coś takiego. Mam tutaj jeszcze takie dodatkowe dwa telefony, które używam zazwyczaj, jeżeli chodzi o jakieś testowanie aplikacji dotyczących zarabiania przez internet. Jeżeli ktoś z Was ogląda mój kanał CzasToPieniądz, to doskonale wie, że ja od czasu do czasu pokazuję różne aplikacje dotyczące zarabiania przez internet i wolę je testować na takich dodatkowych telefonach. To są chyba Realme bodajże C jedenaście, coś takiego z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Generalnie już ich nie ma w sprzedaży. No i tak samo jeżeli chodzi o takie inne dodatki, zanim ja przejdę do opowiadania na temat komputera, no to tutaj też nie zaliczyłem sobie takiego, można to powiedzieć, oczyszczacza powietrza. Generalnie tutaj w tym miejscu, gdzie obecnie mieszkam w Warszawie, no jest trochę tego smogu. Nie przeszkadza mi to aż tak bardzo, jednak jeżeli chodzi o moje tak zwane uczulenie, gdzieś tam na początku wakacji mocno kicham, więc sobie wtedy to wykorzystuję, ale tego oczywiście nie zaliczałem do całego mojego stanowiska komputerowego. I teraz tak, jeżeli chodzi ogólnie o te lampy, to ja tak samo jeszcze z nich nie korzystam ogólnie na kanale CzasToPieniądz. W jednym filmiku tylko je wykorzystałem, więc ja też mogę je teraz wyłączyć, żeby one aż tak bardzo nie przeszkadzały tutaj. I teraz, <laughs> no właśnie, mogę Wam pokazać filmik, w którym je wykorzystywałem, aby po prostu zrobić też taki lepszy efekt. Więc teraz chciałem wam I spadły mi z tego powodu, że tutaj za właściwie monitorem ją położyłem, ale nie mam jeszcze takiego odpowiedniego jakiegoś zatrzasku, żeby po prostu w tym miejscu mogę Wam też to troszeczkę bardziej oświetlić. To i tak w sumie skorzystamy sobie z tej lampy. No to jak ja ją gdzieś tam kładłem, no to niestety kiedy nagle bym poruszył tym komputerem lub po prostu biurkiem, no to <laughs> no miałem taki problem, że mi spadła, więc póki co w najnowszych filmikach to raczej tych lamp jeszcze nie widzieliście. I teraz tak, przechodząc sobie dalej, jeżeli chodzi o samo krzesło, no to jest to bodajże krzesło Diablo, chyba jego też już nie ma w sprzedaży. Jest to tak samo krzesło ergonomiczne, ja już je mam chyba od dwa tysiące dziewiętnastego roku i tak naprawdę sprawuje się bardzo dobrze. Jedyną rzeczą po tym czasie, którą sobie tutaj wymieniłem, no to były te takie kółeczka, ponieważ one już niekoniecznie były w sumie w stanie jeździć po tej podłodze, ale to było zrozumiałe, więc takie alternatywne gdzieś tam kółka mogłem sobie znaleźć bodajże na Allegro, więc to nie był jakiś tam większy problem. I przechodząc teraz już do samego akurat komputera oraz biurka. Ja też już po takim dłuższym czasie korzystania z komputera Wolałem sobie zadbać o pewną ergonomię, więc korzystam z tego biurka elektrycznego. To jest Marco Game, ich logo niech tutaj też się pokaże. I bardzo fajna firma, ponieważ też miałem problem, że bodajże kurier chyba rzucił tym blatem i pamiętam, że z jednej strony miałem zepsuty ten blat, tylko wystarczyło do nich w sumie napisać, że coś tam się stało, oni nawet nie pytali, przysłali mi dodatkowy blat i wszystko było w porządku, więc naprawdę polecam tą firmę. Oczywiście jeżeli chodzi o biurka takie elektryczne, to też dużo osób sugeruje, żeby kupować sobie samemu oddzielny ten stelaż i sobie po prostu własny gdzieś tam blat C K czy skądś tam. Ja jednak poszedłem na łatwiznę, ponieważ po prostu mi się spieszyło, więc to też nie jest jakby najlepsza elektronika tutaj zamontowana, bo z tego co pamiętam też są takie blaty, gdzie można sobie ustawić konkretną wysokość. Wystarczy sobie nacisnąć to taki przycisk i wtedy automatycznie do tej konkretnej wysokości Wam się dopasuje ten blat. Ja po prostu mam taki ręczny, ale mi to zupełnie nie przeszkadza, więc też przez większość mojego czasu pracy tak naprawdę sobie właśnie tutaj pracuję w tej pozycji stojącej i tutaj jest taka maksymalna wysokość, więc tak to mniej więcej tutaj wygląda. I teraz zajmiemy się tematem w sumie komputera. Jeżeli chodzi o mój komputer, no to tak samo tutaj macie dokładnie napisane, jakie są jego podzespoły. Ja tutaj też Wam to pokażę, bo zrobiłem sobie takiego screena. Mniej więcej mam właśnie tutaj ten procesor, ten Intel Core i dziewięć, jeżeli to Wam się ładnie tutaj sfokusuje, trzynaście tysięcy dziewięćset K. Tak naprawdę też warto to brać pod uwagę, że te wszystkie ceny na tej stronie, które ja sobie tutaj podałem, to były ceny, za które ja kupiłem konkretne produkty. No bo nie ukrywając, jeżeli chodzi na przykład o ten procesor, to ja go kupowałem mniej więcej, tego właściwie już Wam pokazuję, dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a w tym momencie <laughs> pewnie ten procesor jest o wiele tańszy, no dosłownie o tysiąc złotych, więc jak ktoś też ma czas i chce sobie porównać, ile obecnie takie moje stanowisko komputerowe kosztuje, to w tym momencie możecie sobie tutaj to porównać i najwyżej możecie się o tym podzielić w komentarzu. Ja raczej wolałem tego sam nie liczyć, bo nie ukrywając, jeżeli chodzi o zakup takiego sprzętu komputerowego i tak dalej, no to z roku na rok te ceny się zazwyczaj tam zmieniają, więc też ten cały mój setup ogólnie teraz byłby o wiele pewnie tańszy niż jest obecnie w tej rzeczywistości. I teraz przechodząc jeszcze do tematu właśnie mojego komputera, mogę Wam pokazać w menedżerze zadań, jak to wygląda. Też korzystam ogólnie właśnie z tego R T X-a trzy tysiące osiemdziesiąt, już Wam tutaj troszeczkę przybliżę. Ja tutaj jeszcze kupowałem te R T X-y gdzieś tam, które były z L H R-em, ponieważ jeszcze była ta moda na tego całego Bitcoina, więc w miarę tutaj te drogie karty były. Teraz są obecnie te karty właśnie już nawet cztery tysiące osiemdziesiąt, cztery tysiące ileś tam, więc oczywiście ta karta moja, którą tutaj kiedyś sobie używałem, już też nie jest obecnie dostępna w sprzedaży. No i teraz przenosimy się tutaj niżej. Jeżeli chodzi o te wszystkie moje podzespoły, to ogólnie ja korzystam sobie z tej obudowy. Ja tutaj mogę Wam trochę to przyświecić. Właśnie jest to obudowa Fractal, bodajże Design Torrent. Tak samo mam bodajże to chłodzenie właśnie z tego Fractala. Mam mniej więcej te sto dwadzieścia osiem gigabajtów RAM. Jest mi to oczywiście potrzebne, kiedy nagrywam sobie jakieś takie bardziej wymagające filmy. I tutaj to wszystko to tak samo jest generalnie R G B. Ja mógłbym sobie ustawiać tutaj jakieś inne kolorki, coś w tym stylu, jednak dla mnie jest to o wiele wygodniej, jak to wszystko się świeci na biało. Jedyne zastrzeżenie, jakie mógłbym mieć ogólnie, to jest sam fakt właśnie tej bodajże płyty głównej, ona chyba była z Asusa. Miałem z nią duże problemy, ponieważ ona chyba nie wykrywała tego nowego procesora jak na tamte czasy i kiedy ja sobie osobiście składałem ten komputer, niestety on nie odpalał i nie wiedziałem, czy coś jest źle. Też możecie to ogólnie zobaczyć po tym całym moim okablowaniu. No nie jest to <laughs> idealne okablowanie, jakie mogłoby być, ale tak naprawdę no poza tym, że też jeżeli chodzi o mój kabel management, nie jest on idealny, no to mi on w zupełności wystarcza, bo głównie wykorzystuję ten komputer do pracy. I tutaj jeszcze taka dodatkowa informacja dla Was. Z tej drugiej strony mam taki gigantyczny powerbank, on się nazywa generalnie Eaton i to jest U P S. On jest potrzebny w tym momencie, kiedy nagle by właściwie odłączyłby mi się nagle prąd, robiłbym coś ważnego. No to w tym momencie mam dodatkowe kilka sekund, żeby oczywiście sobie tutaj zapisać ten cały mój projekt i kupiłem go ze względu na to, że kiedyś miałem taką nieciekawą sytuację związaną właśnie z osobami, które przyjechały od mojego lokalnego dostawcy energii. No i niestety nagle mi zaczęli wyłączać ogólnie tutaj prąd. Ja też się ich pytałem bodajże, kiedy oni skończą. Mówili, że za godzinę, to ja czekałem sobie dwie godziny, jeszcze specjalnie korzystałem sobie z mojego dodatkowego laptopa i po trzech godzinach odpaliłem sobie komputer, a potem się okazało, że nagle oni chyba wrócili, jeszcze coś tam robili, więc żeby też nie mieć takiej sytuacji, że nagle po prostu mój komputer by został zniszczony albo przez burzę, albo przez nagłe wyłączenie prądu, to ja właśnie sobie dokupiłem taki specjalny U P S. Na dodatek jakby w przyszłości znowu byłyby jakieś problemy z tym prądem. A jeżeli chodzi o mój kabel management, no to on też nie jest idealnie zrobiony właśnie przez to, że z jednej strony mam tutaj to gniazdko, potem mam tego U P S-a tutaj, oj, trochę walnąłem w to biurko tą lampą moją. Dokupiłem sobie ogólnie taką podstawkę, żeby oczywiście większość tych kabli była w niej trzymana oraz tak samo podłączyłem tutaj kilka tych zasilaczy, więc tak to mniej więcej wygląda. Nie jest to oczywiście idealne okablowanie, ale starcza i jest tutaj w miarę porządek, jeżeli <laughs> chodzi ogólnie o ten cały mój system tutaj. Kiedyś było o wiele gorzej, więc jest to według mnie i tak w moim przypadku dobrze rozwiązane. No i teraz przechodzimy jeszcze sobie do omówienia właściwie mojego całego interfejsu audio, bo ja ogólnie korzystam z mikrofonu Shure S M siedem B, S M siedem B chyba tak powinno to się mówić profesjonalnie. Jest on u mnie podpięty pod takie stare ramię mikrofonowe Samsona, ponieważ kiedyś miałem tego G-Tracka i nadal z niego korzystam. Potem właściwie łączę to z takim specjalnym przedwzmacniaczem, już Wam pokazuję, przyświetlę tutaj troszeczkę. Jest to przedwzmacniacz Cloud Lifter, coś takiego. No i właśnie on musi też tutaj w tym momencie być tak samo podłączony do takiego specjalnego interfejsu audio. Jest to obecnie, jak widzicie, tutaj interfejs audio Audient I D czternaście, więc jest tutaj bardzo dużo takich dodatków, ale tak naprawdę gdybym teoretycznie miał dużo różnych takich efektów specjalnych podłączonych do tego mikrofonu, to byście mogli słyszeć różnicę. A kiedy ja nagrywałem zazwyczaj przez większość tych początkowych lat na kanale CzasToPieniądz, to korzystałem sobie tylko i wyłącznie z tego mikrofonu typu G-Track i też czasami go widzieliście na moich odcinkach. I tutaj też dosyć istotna rzecz, o której ja bodajże nie słyszałem przez dłuższy czas. Są to takie specjalne lampy, ja korzystam bodajże z lamp jakichś Xiaomi. One są bardzo fajne, jeżeli chodzi o dłuższą pracę przed komputerem. Teraz tego też za bardzo nie da się zobaczyć, ale jest spora różnica, bo też mam takie specjalne właśnie tutaj przyciski, które po prostu powodują, że w tym momencie Mogę sobie tutaj trochę rozjaśnić to całe światło, mogę sobie to też ładniej dopasować i wtedy dzięki temu ten mój wzrok się nie męczy. Jeżeli długie godziny spędzam przed komputerem, to jest też taka fajna opcja, jeżeli ktoś po prostu pracuje zdalnie lub też, no nie ukrywając, tak jak ja, zarabia przez internet i poświęca na to bardzo dużo czasu, to takie lampy bardzo pomagają, jeżeli chodzi o nieprzemęczanie swojego własnego wzroku. No i jeżeli chodzi tak samo o ten mój główny monitor, jest to w sumie Samsung bodajże G siedem, coś w tym stylu. Jest on dosyć fajny, chociaż tak naprawdę przez to, że mam taki dosyć tańszy, no właśnie ten drugi monitor A O C, to nie mogę korzystać ze wszystkich takich bardziej zaawansowanych funkcji, bo kiedy teoretycznie tutaj bym włączył sobie H D R, no to niestety <laughs> byłaby dosyć duża różnica między tymi wszystkimi monitorami. No i tak samo jeszcze mam takie specjalne właśnie, można to powiedzieć, to się chyba nazywa jakoś monitor ARM po angielsku, a po polsku to nie wiem. No to właśnie są to takie ramienia do monitorów, to ja korzystam właśnie z takich dwóch ergotronów i też jeżeli <laughs> chodzi o różnicę pomiędzy w sumie tym monitorem a tym, no to jest taka dodatkowa opcja, że tutaj po prostu można było podłączyć sobie swój U S B, w sensie był ten taki kabel U S B A bodajże, więc mogłem sobie tutaj bezpośrednio też tą lampę właśnie po prostu podłączyć. Dzięki temu tutaj automatycznie też jest prąd. Też fajna sytuacja, bo kiedy teoretycznie bym sobie wyłączył ten monitor, no to dzięki temu ta lampa też mi się tutaj wyłączy w ten sposób. A tutaj niestety w tym monitorze nie było złącza bodajże U S B typu A, więc ja sobie tą lampę mam podłączoną tutaj do tego dodatkowego gniazdka, więc nie jest to tak bardzo estetycznie, ale mi to akurat w ogóle nie przeszkadza. I tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o cały ten mój setup związany z komputerem. I jeszcze taka dodatkowa sytuacja, jeżeli ktoś z Was się jeszcze nie spotkał z takimi myszkami pionowymi, no to jest to też fajne rozwiązanie dla osób, które długo siedzą przed komputerem. Ja wcześniej korzystałem ogólnie z Razera Taipana. On mi się sprawował bardzo dobrze, ta myszka już chyba też nie jest dostępna w sprzedaży ogólnie, ale pamiętam, że w ostatnim czasie jak za dużo siedziałem przed komputerem, no to dosłownie ten mój nadgarstek odmawiał mi posłuszeństwa, a w tym momencie jak sobie zamieniłem tą myszkę na tego specjalnego Logitecha bodajże, nie wiem jak ona się nazywa, Lift, Left, ja tak samo jestem leworęczny, no to ten ból ustał, chociaż też czasami jeszcze odczuwam, ale jest to troszeczkę właśnie bardziej ergonomicznie przystosowane dla takich osób, które pracują bardzo dużo przed komputerem. I tak samo jeżeli chodzi o moją klawiaturę, jest to bodajże jakiś SteelSeries Apex Pro, coś w tym stylu. Ona tak samo jest R G B. Tutaj chyba też mam jakąś aktualizację do zrobienia. Ze słuchawek też korzystam sobie, są to Arctisy, bodajże siódemki, ledwo żywe już. One są w miarę fajne, jest tutaj też dodatkowy mikrofon, z którego no ja nie korzystam, on chyba mi się wydawał dosyć słaby, ale po prostu też dla mojej wygody też mogę tutaj na chwilę wyłączyć te lampy, żeby to nie przeszkadzało. No to najwyżej ta klawiatura jest podświetlona tylko wtedy, kiedy ja sobie coś piszę, a tutaj jeżeli chciałbym sobie też ustawić jakieś te kolorki, no to można sobie tutaj to ręcznie pozmieniać. Z tego co pamiętam, tutaj też są jakieś różne konfiguracje. W tym momencie sobie włączę jakiś inny konfig numer trzy, no to widzicie, że mam taką, no, tęczową klawiaturę, coś w tym stylu. Ale oczywiście ja nie tylko nagrywam filmy na kanale CzasToPieniądz, głównie tutaj siedząc sobie przy tym biurku, Też po prostu czasami gdzieś tam jestem za granicą, wyjeżdżam gdzieś czasami nawet i na miesiąc, ale też właśnie, żebym nagrywał dla Was content, no to też korzystam z takiego specjalnego laptopa. No i teraz jeżeli chodzi o, można to powiedzieć, ten cały mój setup podróżniczy, to w tym momencie korzystam właśnie z laptopa Nitro, bodajże Acer pięć, coś w tym stylu, chyba nie, to jest po prostu Acer, przepraszam, Acer Nitro pięć, dokładnie tak to chciałem powiedzieć. Mam też taką specjalną myszkę, niestety nie pamiętam, jak ona się teraz nazywa. Jest ona bardzo lekka, więc mi się to naprawdę przydaje. No niestety nie jest to pionowa, ale no też kiedy ja przebywam gdzieś tam za granicą, to nie siedzę sobie od rana do wieczora na komputerze, więc też oczywiście mój nadgarstek w jakiś sposób to wytrzymuje. Oczywiście też mam jakąś dodatkową klawiaturę, to jest bodajże chyba Prejona, coś w tym stylu, jakaś klawiatura, taka w miarę dosyć chyba tania. Też jest o wiele mniejsza od tej klawiatury właśnie SteelSeries, więc też łatwo można ją sobie tutaj dodatkowo podłączyć. Oczywiście też mam taką podkładkę właśnie na laptopa, żeby on się też nie przegrzewał i wtedy, kiedy coś nagrywam właśnie z tego laptopa, to korzystam z tego właśnie mikrofonu Samson G-Track. On kiedyś był takim moim podstawowym mikrofonem do nagrywania. Tutaj tak on mniej więcej wygląda. On jest też tam wpakowany, jednak nie będę go już tam wyciągał, bo no nie wybieram się nigdzie za granicę i tam on się gdzieś tam niżej znajduje właśnie. Więc ja go kiedyś tak samo miałem podłączonego do tego ramienia mikrofonowego, a teraz mi jest tylko i wyłącznie przydatny wtedy, kiedy wyjeżdżam gdzieś za granicę i chcę sobie coś nagrać. Oraz też mam takie dodatkowe słuchawki, chyba też Prejona. One są wtedy o wiele wygodniejsze, bo one są na Bluetooth, a z tego co pamiętam, te moje słuchawki SteelSeries, one muszą mieć tak samo taki specjalny bodajże podajnik, chyba tak to się nazywa. Już Wam też pokazuję, gdzie on jest. Właśnie takie coś jest też podłączone do tego mojego komputera. Ten nadajnik służy po to, żeby oczywiście te słuchawki były bezprzewodowe, a w tym momencie tutaj jak ja się łączę chyba właściwie za pomocą Bluetootha, no to jest to wygodniejsza sytuacja niż dodatkowy gdzieś tam kabelek w tym laptopie miałby być dodatkowo tutaj gdzieś podłączany. No i też nie ukrywając, jeżeli chodzi o takie budżetowe rozwiązanie, to nawet jestem w stanie właśnie jakieś tam filmy na kanale CzasToPieniądz nagrywać właśnie z tym sprzętem na laptopie. Oczywiście w tym momencie, kiedy ja nagrywam jakiś tam potężny projekt, typu takie filmy, gdzie jest pełno różnych przejść i tak dalej, to zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda. To o wiele lepiej oczywiście jest mi takie rzeczy montować tutaj na moim głównym komputerze i ani razu nie zdarzyła mi się sytuacja, że po prostu Premiere Pro mi się gdzieś tam skraszował i tak dalej, a czasami no, na tym moim starym komputerze się zdarzało i dużo osób, które są raczej montażystami, wiedzą, o co chodzi, że Premiere Pro niekoniecznie też się lubi ogólnie z komputerami, więc trzeba mieć jak najlepszy komputer, jaki się tylko da, żeby wygodnie montować sobie właśnie jakieś takie bardziej zaawansowane produkcje, jak coś takiego. A tak jak w tym momencie nagrywam sobie taki luźny filmik pokazujący moje stanowisko komputerowe, to tam tylko trochę przetnę, też dodam jakieś ujęcia, ale nie będzie to tak skomplikowane jak na przykład taki dokładnie projekt. No i jeżeli chodzi jeszcze o takie podróżowanie, no to ten cały laptop i tak dalej muszę gdzieś opakować, więc korzystam z takiego specjalnego chyba plecaka, on się nazywa Thule Convert Camera Backpack, coś w tym stylu, więc on tak samo już wam to w jakikolwiek sposób tutaj w miarę <laughs> ok Otworzę, pokażę Wam, że tam właściwie się zmieści i laptop, i właśnie jakieś tam kamery, więc można sobie też te rzeczy wyjmować. Niestety jeden taki jest minus związany właśnie z tym, że ten plecak jest trochę chyba za wysoki, jakbym musiał gdzieś podróżować za granicę, żeby to się na przykład zmieściło do tego bagażu no, podręcznego, więc też będę musiał pomyśleć nad zakupem jakiegoś mniejszego plecaka, który by też pasował ogólnie do samolotu, ale on jest w miarę spoko, właściwie się mieści tutaj większość tego całego mojego sprzętu potrzebnego do nagrywania, więc jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, ale też w miarę drogie, bo chyba ten plecak kosztuje gdzieś tam ponad tysiąc złotych. Oczywiście to też mogło się zmienić, więc możecie sobie zobaczyć aktualny cennik oczywiście na stronie. No i jeszcze taki mały dodatek dla osób, które lubią sobie oglądać często filmy. Ja też korzystam z takiego specjalnego projektora, niestety jest on brudny, więc czekajcie, muszę go ładnie tutaj w sumie wyczyścić. Jest to Samsung The Freestyle, bodajże generacja druga. Zwykle go wykorzystuję wtedy, kiedy chcę sobie obejrzeć jakiś film na YouTubie. Oczywiście raczej korzystam sobie z takich filmów edukacyjnych, no to zamiast oczywiście gapić się w monitor, wolę sobie odpalić taki projekt i wtedy można na przykład gdzieś tam na ścianie sobie wyświetlać dokładnie dany film. Wtedy też się łączę z takimi dodatkowymi słuchawkami, to są bodajże chyba w sumie Skullcandy Hash A N C, coś w tym stylu, i też podłączam się do takiego specjalnego powerbanka. Jest on w sumie z firmy Greencella, jest on bardzo fajny i też można nim ładować ogólnie właśnie komputer, laptop, coś w tym stylu, bardziej laptop, tutaj taka moja mała pomyłka. I też jego pojemność akurat starcza, jeżeli chodzi o ten bagaż podręczny do samolotu, bo on chyba tam ma gdzieś tam mniej więcej trzydzieści pięć tysięcy M A H, to są takie skróty bardziej typu właśnie energetyczne i też jak go się tam poklika, tylko teraz mi coś nie idzie, to też pokazuje się jego poziom baterii. Szkoda, że to nie jest akurat w procentach, no <laughs> coś mi nie wychodzi. O, teraz w tym momencie, jak widzicie, się świeci, więc też ten powerbank ogólnie wystarczy, żeby sobie też zasilać ten projektor. Jeżeli oczywiście jest taka sytuacja, że nie mamy gdzieś blisko kontaktu, to jest to naprawdę fajne rozwiązanie, ale to traktuję jako taki dodatek, taką ciekawostkę dla osób, które nie słyszały o takim urządzeniu, bo ja też się niedawno o czymś takim dowiedziałem. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, żeby oczywiście nie męczyć sobie za bardzo tego wzroku, siedząc cały czas przed monitorem. No i na sam koniec tak samo jest taka mała ciekawostka. Też korzystam z takich specjalnych świateł, to są tak zwane w sumie żarówki inteligentne. Zamiast używania softboxa do nagrywania, po prostu troszeczkę więcej wydałem pieniędzy, żeby stworzyć sobie takie inteligentne oświetlenie, które tak samo mogę sobie dostosowywać nawet z aplikacji na komputerze. Mogę też sobie zmieniać kolor. Jest to też drogie rozwiązanie, ale przydaje mi się właśnie jeżeli chodzi o taką możliwość ustawienia sobie świateł, jeżeli chodzi o nagrywanie. Tak samo no, nie muszę dzięki temu mieć jakiegoś większego softboxa do tego. Też są tam różne takie rozwiązania. Tak naprawdę jest to też troszeczkę, można to powiedzieć, taki nieistotny wydatek, ale mi się to przydaje też, jeżeli gdzieś tam sobie w nocy chcę bardziej właśnie odpocząć, no to też można sobie właśnie ustawić takie światło dostosowane do naszych potrzeb. No i tak naprawdę w tym dzisiejszym odcinku to już byłoby na tyle. Ja też nie byłem w stanie dokładnie opowiedzieć Wam każdego elementu właśnie, który znajduje się u mnie na moim stanowisku, dlatego odsyłam Was oczywiście, żebyście się zapoznali z tą konkretną listą, w której pokazałem dokładnie, jaki konkretnie sprzęt mam i ile na niego wydałem. Tak samo, jeżeli ktoś z Was tak samo jest zainteresowany tym, żeby sobie gdzieś tam zarobić dodatkowe pieniądze, nawet na nowy komputer, czy po prostu chcielibyście się nauczyć zarabiania przez internet, to zachęcam oczywiście, jeżeli ktoś z Was jest tutaj nowy na tym kanale, żebyście zostawili tutaj subskrypcję. Ja często wspominam o różnych sposobach na zarabianie przez internet oraz jak ktoś po prostu chciałby podejść do tego zarabiania przez internet bardziej na poważnie i szybciej po prostu zacząć sobie coś tutaj zarabiać online, to zachęcam Was, żebyście się też zapoznali z takim specjalnym szkoleniem, w którym dokładnie tłumaczę, jak będziecie mogli zacząć zarabiać przez internet na podstawie konkretnych, opłacalnych i sprawdzonych metod, tak żebyście potem mogli sobie wybrać idealną metodę dla siebie i żebyście mogli sobie na niej zacząć zarabiać przyzwoite pieniądze. W taki sposób też po prostu można sobie zacząć. Jeżeli chcecie, zapoznajcie się z tym filmem tutaj na tej stronie głównej, też podlinkuję link do tego szkolenia. No i to byłoby na tyle. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!